Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest calka nieoznaczona z funkcji wymiernej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz koniecznie tablice ze wzorami na całki. Moi drodzy, rozpoczynamy. Jest to kolejny film z serii całek funkcji wymiernych. I teraz tak. Uczeni poprzednimi przykładami wiemy już, że aby rozpocząć liczenie, jeżeli wiemy oczywiście, że to jest calka funkcji wymiernej, no to co musimy zrobić? Musimy sprawdzić, jak poradzić sobie możemy tutaj z mianownikiem. No bo zobaczcie, ogólnie z tą całką nawet nie dałoby się jakoś pokombinować, żeby coś skrócić, żeby coś tutaj poprzekształcać, bo licznik jest bardzo ubogi. Więc jedyne, co możemy się zacząć bawić mianownikiem. No i teraz tak. Zaczynamy od tego, żeby policzyć deltę. Delta wskaże nam drogę dalszą, powie nam, czy będziemy rozkładać, czy będziemy tam przekształcać. Po prostu powie nam, którędy iść. I teraz tak, jak sobie policzymy deltę, wychodzi na to, że b kwadrat, czyli 4, odjąć co? Nasze c wynosi 0, czyli tutaj wychodzi i tak 0, czyli mamy 4. I teraz nasza delta jest dodatnia. Czyli to jest dla nas znak, że naszą funkcję z mianownika możemy rozłożyć na co? Możemy rozłożyć na postać iloczynową. Generalnie już od razu widać było, że można to zrobić, ponieważ w momencie, kiedy nie mamy c, tylko mamy x, możemy sobie tego x wyłączyć przed nawias. I teraz zrobimy to pod spodem, żeby nie tracić czasu, żebyście wy też się nauczyli wasz czas szanować na kolokwiach. Pamiętajcie, że czasami no, troszeczkę szybciej jest znać jakąś metodę typu właśnie wyłączania czy coś, niż liczyć deltę, potem x1, x2, ponieważ to są dodatkowe minuty. I teraz tak, wyłączamy x przed nawias i mamy tutaj 2 odjąć 3x, zostaje nam w nawiasie. I teraz to jest postać iloczynowa naszej funkcji z mianownika. I tak właśnie zapiszemy sobie naszą całkę i to będzie dx dzielone przez x razy 2 odjąć 3x. Powiecie, co teraz? My już też uczeni poprzednimi przykładami wiemy, że jeżeli da się rozłożyć mianownik na postaci iloczynowe możliwie najniższego stopnia, najlepiej, żeby to był x sam, a nie x kwadrat, to możemy zacząć rozkładać nasz ułamek, naszą funkcję podcałkową na ułamki proste. I sobie oznaczymy teraz literką tutaj i naszą całkę i ona będzie dla nas literką i. I obok tu zajmiemy się funkcją podcałkową. Co jest naszą funkcją podcałkową? Jeżeli sobie zabierzemy dx i zabierzemy sobie znak całki, to zostanie nam 1, bo pamiętajcie, że to nie jest nic, tylko jest 1 ukryte, przez i ta postać tutaj iloczynowa funkcji kwadratowej. Pamiętajcie, że w tym mianowniku może być nie tylko funkcja kwadratowa, może być wielomian dowolnego stopnia. No i teraz jak już mamy coś takiego, no to zaczniemy to rozkładać. I teraz tu, ponieważ mamy dwa czynniki, rozłożyliśmy to na dwa czynniki, to będą dwa ułamki proste. Jeden będzie miał w mianowniku jeden czynnik, a drugi będzie miał drugi czynnik. I teraz tak, w liczniku jest element, który ma stopień niższy o 1 od tego, co jest w mianowniku. Czyli jeżeli tu mam x, tu jest x do potęgi pierwszej, to co? To oznacza, że o 1 mniejszą jest jakby x do zerowej. Czyli 1, ale jedynka nam tutaj, no nie do końca to jest to, co chcemy, bo to sugeruje już, że mamy gotową odpowiedź. A ta jedynka uznajemy wtedy, że jest stałą, którą będziemy musieli znaleźć. I tutaj też jest x, czyli stopień pierwszy wielomianu, czyli o 1 mniejszy to jest 0, czyli też jest stała, ale ona będzie inna, więc oznaczamy sobie b. Literki są dowolne, możecie sobie dobrać wasze ulubione. I teraz traktujemy to jako równanie wymierne. Mnożymy zawsze przez ten mianownik, czyli przez x razy 2 odjąć 3x. Przez to wszystko, co tutaj mamy. Jak to wymnożymy, to po lewej stronie zostanie mi 1. Natomiast co się stanie tutaj? Zobaczcie, jeżeli ja ten czynnik pomnożę przez to, to x się skrócą i zostanie a razy 2 odjąć 3x. Dodać, jeżeli ja wymnożę ten czynnik przez to, to się skróci z kolei to. I zostanie b razy x. Jeżeli nie widzicie tego, proszę sobie to zapisać, jeszcze jedną linijkę taką dodatkową zrobić i zapisać sobie tutaj, przez co mnożycie, bo mnożycie każdy element. I zobaczcie, zredukowaliśmy to do takiego równania. I to jest porównywanie wielomianów, które na początku musimy uporządkować. Wymnożymy sobie nawiasy, czyli tu będzie 2a, odjąć 3 razy a razy x, dodać bx. I teraz tu prawą stronę porządkujemy. Czyli to, co z x do jednego nawiasu, a przy x stoi minus 3a plus b, bo jak zabierzemy sobie x, to zostanie minus 3a plus b i dodać 2a.
I teraz, moi drodzy, przyrównujemy dwie funkcje. Dwie funkcje są sobie równe, dwa wielomiany, kiedy są identyczne, czyli przy x stoi to samo i wyraz wolny jest taki sam. Zacznijmy od wyrazu wolnego. Nasz wyraz wolny tutaj to jest 2a po prawej stronie. A tu z tej strony wyraz wolny to jest 1. Z prawej strony przy x stoi minus 3a plus b. A z lewej strony nie ma x, czyli to oznacza, że stoi 0. I doszliśmy do takiego układu równań, z którego od razu wynika, że a to się równa 1 druga. Jeżeli ja to, bo tutaj podzielę sobie przez 2, jeżeli ja to a wstawię tutaj, to będę miała co? Minus 3 razy 1 druga, czyli to będą minus 3 drugie, dodać b, to się równa 0. Skąd wynika, że b równa się 3 drugie. I dostaliśmy odpowiedź na temat czynników teraz, które nas tutaj interesowały. Czyli mamy a równą 1 drugą i b równe 3 drugie. Jeżeli już macie tę informację, to dopiero teraz możecie wrócić tu, bo okazuje się, że napiszemy sobie, że duże i równa się. Mogę przedstawić teraz tę całkę, która mi przeszkadzała i nie wiedziałam, co z nią zrobić, jako sumę dwóch całek, na które rozbiłam. Sumę dwóch ułamków prostych, na które udało mi się tę całkę rozbić. Czyli moja całka to już nie jest jedna całka, tylko całka z tego plus całka z tego, bo to wyrażenie to było dokładnie to wyrażenie, które miałam pod całką. Czyli moje a to jest 1 druga przez x i dx dodać całka druga z tego, moje b to jest 3 drugie przez 2 odjąć 3x dx. I teraz, moi drodzy, tak. Ta pierwsza całka jest stosunkowo łatwa do policzenia. Dlaczego? Dlatego, że to tutaj jest tak jakby, jak wyłączę sobie, może zrobimy sobie jeszcze jedną linijkę, wyłączę sobie jedną drugą przed całkę, dostanę 1 przez x dx. No i wiemy, że to jest logarytm. A co z tą drugą całką? Ja tutaj dokonam paru operacji, żeby było nam łatwo. Mianowicie, wyłączę z mianownika minus, czyli tu będzie minus, a z licznika wyłączę jedną drugą. I zobaczcie, co się dzieje. Zostanie mi tutaj 3 Przez, i tu jak odwrócę kolejność, to będzie 3x odjąć 2 dx. Po co mi to było? Już tłumaczę. Na początku tylko zapiszmy sobie wynik pierwszej całki, czyli to jest logarytm naturalny z x. Ta całka jest bezpośrednio w Waszych wzorach, w kartach wzorów. Natomiast o co chodzi z tamtą całką? Dowiedzieliście się już w poprzednich filmach, że jest taki wzór, który mówi, że jeżeli ja mam sobie tutaj w mianowniku jakąś funkcję dowolną i w liczniku okaże się, że jest pochodna tej funkcji, to wówczas ja wiem, że to jest po prostu logarytm z mianownika. Polecam sobie gdzieś zapisać ten wzorek. On nie jest wzorem, który się w kartach istnieje, to jest wynika z jakby stwierdzeń, z własności całek, ale on bardzo pomocny jest tutaj do liczenia całek z funkcji wymiernych wielokrotnie, żeby nie powiedzieć, że praktycznie w każdej całce funkcji wymiernej on się pojawia. I teraz my go zastosujemy. Dlaczego? Dlatego, że pochodna z 3x odjąć 2 to jest 3. I dokładnie nasza całka spełnia tą własność, więc mogę sobie ze spokojem to wpisać. Czyli to będzie po prostu już logarytm z mianownika, czyli z 3x odjąć 2. No i oczywiście tu, żebyśmy widzieli na końcu plus c, bo się wszystkie całki zlikwidowały. I teraz dla osób, które są, że tak powiem, bardziej upierdliwe, jeżeli chodzi o estetykę, uparte, może brzydkie słowo użyłam wcześniej, możecie zostawić to tak, jak jest. Natomiast jeżeli wymagane u Was jest, żeby to dopieszczać, żeby to wszystko do końca doprowadzać, można tu skorzystać z własności logarytmu, ale mówię, nie jest to konieczne. Jeżeli te liczby przed logarytmem są takie same, tu jest odejmowanie, to argumenty mogę podzielić. I to będzie wtedy tak pięknie, bardzo pięknie wyglądało. Ale to mówię, nie jest konieczne, to jest tylko jakaś tam kosmetyka naszej całki. Moi drodzy, to jest po 10 minutach liczenia koniec naszego zadania. Piszcie sobie to, co piszemy tutaj na kolorowo, co ciekawsze wzory. Piszcie sobie na kartę ołówkiem, na kartę waszych wzorów. Ja na pewno obiecuję, że one się przydadzą, ponieważ często, kiedy stajemy na kolokwium i nie wiemy, co dalej zrobić, spojrzenie na taki wzór mówi nam, dobra, było, ok, wiem, co zrobić dalej. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego przykładu, chcielibyście, żebyśmy umieścili coś innego, piszcie do nas. Cóż dalej? Zachęcam do subskrypcji kanału, polubienia filmu, do wsparcia kanału także. No i cóż, zapraszam na inne filmiki. Jest ich sporo, jeżeli chodzi o całki, pochodne i inne zagadnienia z zakresu studiów i nie tylko. No i słyszymy się w następnym filmie.